Dzień dobry kochani, witajcie na kanale Makeup After forty. Bardzo się cieszę, że jestem z Wami w kolejnym odcinku, tym bardziej, że dzisiejszy odcinek jest dla mnie bardzo szczególny, dlatego że dzisiaj będę się malować paletką, kolejną paletką mojej córci beautyvtricks, która powstała przy współpracy z Miyo. Paletka nazywa się Insta Glam Enriched. Tak wyglądają przepięknie kolory. I jest to wzbogacona wersja tej pierwszej palety, która powstała ponad trzy lata temu. Co prawda ona już, słuchajcie, u mnie nie wygląda. Jest to w ogóle trzecia moja paleta Instaglam i już taka, słuchajcie, nieużywana, która leży sobie na pamiątkę. Natomiast no, ona była pierwsza. Muszę przyznać, że ona była pierwsza. Mało tego, ja nie wiem, czy w ogóle wybrzmiało to w social mediach kiedykolwiek, natomiast ja chciałam tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz, że od tej palety tak naprawdę zaczęła się nowa era w branży beauty, bo w momencie, kiedy Miyo z beautyvtricks stworzyli tę pierwszą paletę i ona miała naprawdę taki mega oddźwięk w sprzedaży i w ogóle w branży, ludzie ją kupowali na potęgę, słuchajcie, to, to są po prostu dziesiątki tysięcy sztuk, nie mogę powiedzieć dokładnie jaka liczba, ale to jest naprawdę po prostu niewiarygodna ilość tej palety, która się sprzedała. Firmy zauważyły, że warto, że warto łączyć ze sobą influencera z daną marką i wtedy ładnie marka idzie w górę. Nie dość, że poprawia się jakość, no bo wiadomo, influencer czy makijażysta, bo Vanessa też oprócz tego, że jest influencerem, jest też kosmetologiem, jest makijażystką i zna się, tak, zna się na formułach, zna się na kolorach, potrafi jakby pomalować drugą osobę, więc generalnie nie jest tylko od, jakby od, od kosmetyku, ale też z tej drugiej strony, tak? Potrafi stworzyć coś, co będzie bardzo użytkowe, co będzie dobrej jakości, więc generalnie od tego momentu właśnie, kiedy, e, kiedy nastąpiła ta współpraca i kiedy nastąpił taki boom na tą paletę, wydaje mi się, że w tym, w tym momencie to był taki moment przełomowy, kiedy posypały się te propozycje od firm dla influencerów i kiedy właśnie firmy razem z influencerami czy makijażystami, makijażystkami zaczęli tworzyć nowe produkty razem. Co jest, uważam, bardzo fajną sprawą, dlatego że pozwala się rozwijać zarówno influencerowi, jak i marce. Co bardzo dobrze widać na przykładzie zarówno beautyvtricks, która jak zaczynała z marką Miyo, miała około dwudziestu tysięcy obserwatorów, teraz ma ponad dwieście, a Miyo w momencie, kiedy zaczynali robić ten wspólny projekt, mieli coś koło dziesięciu tysięcy obserwatorów, z tego co dobrze pamiętam. I tak naprawdę o Miyo nikt nie słyszał, rzadko kto słyszał, no bo może nie nikt, ale to była marka naprawdę, która jakby była nową, młodą marką, raczkowała, tak jak Pierre René jest już na rynku sporo czasu, więc mniej więcej każdy, kto się interesuje kosmetykami, kojarzy Pierre René. Natomiast Miyo tak naprawdę wyrosło razem z Vanessą. Oni razem fajnie w przyjaźni i pro-, produkując i kombinując nowe rzeczy dla, dla konsumenta, dla Was, właściwie dla obserwatorów, zarówno Vanessy, jak i Miyo i ogólnie dla, dla wszystkich dziewczyn i chłopaków, którzy lubią kosmetyki. Oni po prostu razem fajnie urośli i się rozwinęli, więc nie dziwię się, że to była taka, jakby taki punkt zwrotny i nie dziwię się, że wszystkie inne marki również podchwyciły taki pomysł i, i, i go realizują. Tyle tytułem wstępu, a teraz przejdźmy do palety. Tak się zastanawiałam, czy robić swatche, ale wydaje mi się, że jak chcecie zobaczyć swatche na zbliżeniach, porównanie jednej i drugiej palety, to ja zapraszam Was na kanał Vanessy. Nie będę tego dublować, bo po co? Tam jest wszystko pokazane, słuchajcie, ona robi fajne zbliżenia, więc e, fajnie to jest pokazane, jak wygląda jedna paleta, jak wygląda druga paleta. Paleta czym się różni, bo one się różnią, może tak powiem tylko pokrótce, że oprócz tego, że są oczywiście nowe formuły ulepszone, lepsze maty, lepsze błyski, troszeczkę inne błyski, jeśli chodzi o kolory, to tutaj ten, ten rządek, ten wiersz różni się kolorystycznie, słuchajcie. Tutaj, tak jak Wam pokażę, w tym drugim rzędzie te kolory zielonego były bardziej zbliżone kolorystycznie w stronę morskiego koloru, a tutaj jednak Vanessa dążyła bardziej do zieleni. Natomiast, no to pokrótce, jeżeli, jeżeli mogę powiedzieć, czym one się różnią. Natomiast nie chciałabym dublować tego, co już jest u niej, także przybliżam się, maluję się i nawet powiem Wam, że zastanawiałam się, jaki makijaż mam tutaj zrobić i, i nie wiem. <laughs> Także zobaczymy, co mi wyjdzie. Zacznijmy sobie od najjaśniejszego cienia, cień Daphne. Nałożę w kącik wewnętrzny i również zmatowię sobie łuk brwiowy. Później przejdę do cienia Hazel i cień Hazel zaaplikuję w załamanie.
Okay, w tym momencie przerwę. Słuchajcie, jak zauważyłyście, wystarczyła mi tak naprawdę jedna aplikacja cienia. Natomiast jest ważna jedna sprawa. Jeżeli chcemy, żeby nam cień matowy się nie osypywał, bo zwykle wszystkie maty, jeśli są dobrze napigmentowane, to one się po prostu nam osypują, potrafią się osypać, tak? Jeżeli jakby nie pamiętamy o tym, że ważna jest przy aplikacji cienia na powiekę, ważna jest technika, czyli sposób, w jaki ten cień przynosimy na powiekę. Ja robię w ten sposób, że maczam pędzel w cieniu, maczam w cieniu, oczywiście nie w dużej ilości, po prostu maczam w cieniu i, w, i ten cień tak jakby wpracowuję sobie w pędzel, używając do tego czystej oczywiście dłoni. Robię takie kółeczka i nadmiar tego, co było na pędzlu, zostaje na dłoni. Natomiast reszta, czyli ten cień, który przyniesie mi się na powiekę, zostaje na pędzelku. Można oczywiście robić tak, że najpierw malujemy oko, później czyścimy wszystko i malujemy twarz podkładem i tak dalej, ale ja zwykle preferuję tą odwrotną stronę, <laughs> czyli najpierw robię sobie makijaż twarzy, a na końcu oko. Być może z tego to wynika, że dla mnie osobiście najważniejszy jest makijaż twarzy, czyli żeby było wyrównane, żeby była wyrównana cera, tak, żeby był wyrównany koloryt, wykonturowana buzia, a oko to już jest takie naprawdę ekstra dodatek, wisienka na torcie. Także być może dlatego teraz to, co zostaje na pędzelku, jeszcze przenoszę na dolną powiekę. Już nie dokładam cienia, tylko to, co na pędzlu zostaje. Ewentualnie jeszcze zbieram z dłoni. Ok. Nie chcę, żeby to było widoczne, raczej tutaj traktuję ten cień jako taką bazę do, do dalszej, do dalszego makijażu. Jeszcze blenduję w kierunku skroni. Rozchmurzam ładnie ten cień. Ślicznie pracuje na oku. Ok, następny cień Amarant nałożę na górną powiekę, w kącik zewnętrzny, troszeczkę przesuwając w kierunku środka i trochę również na dolną powiekę. I też, słuchajcie, wpracowuję w pędzelek przy użyciu dłoni i dopiero taką ilość przenoszę na powiekę. Chcę tutaj też troszeczkę wzmocnić załamanie, więc ten cień również troszeczkę wjeżdża w załamanie właśnie.
Ok, teraz troszkę też idę tym, cie-, tym cieniem, blenduję go w kierunku skroni, bo chcę troszkę mm, zrobić takie wrażenie liftingu oka. Zmieniam jeszcze pędzelek na ten z cieniem Hazel i również blenduję tutaj końcóweczkę, żeby było ładne przejście. I biorę jeszcze małą kuleczkę, przechodzę do cienia Cocoa i cieniem Cocoa będę się starała y, troszeczkę też zliftingować powiekę, czyli y, pójdę na dół powieki, w sensie na dolną powiekę i troszeczkę jeszcze na górną, kącik zewnętrzny trochę podbijemy ciemniejszym kolorem. Dobrze, jeszcze przechodzę do cienia Hazel i tym cieniem będę się starała y, troszeczkę rozblendować dolną powiekę i połączyć ten Hazel z cieniem Cocoa. Ok, teraz przejdę do drugiej strony, zrobię makijaż drugiego oka i będę się zastanawiała, jaki akcent kolorystyczny jeszcze umieścić, żeby podbić ten makijaż, żeby nie był typowo nudziakowy, taki codzienny, tylko żeby była taka wisienka na torcie w postaci jakiegoś błysku może. Najpierw myślałam wstępnie, żeby położyć jakiś błysk, ale nie wiem, czy nie zostawię samego matowego makijażu. Użyję um, ten kolor, który nazywa się hibiskus. To jest przepiękny, no właśnie, jaki to kolor. Nie jest to różowy, <laughs> nie jest to buraczkowy, no taki hibiskusowy właśnie. I ja go sobie nałożę na dolną powiekę. Kujnęłam się, słuchajcie, pędzlem w oko i teraz mi łzawi lewe oko. I to mi trochę utrudnia makijaż. Nie wiem, jak ja to zrobiłam, słuchajcie, ale włożyłam sobie po prostu pędzel niechcący w oko. I co wy na to, dziewczyny? Uwielbiam taki akcent kolorystyczny. Tak po prostu jakiś tylko taki akcencik mały. Uważam, że to, że właśnie nałożyłam ten hibiskusowy na dolną powiekę, trochę podbija tęczówkę i również podbija też makijaż. Ja bardzo lubię wszelkiego rodzaju właśnie takie odcienie, również burgundy, czyli wszystko, co Zmierza w kierunku takiej różowej czerwieni, brudnej różowej czerwieni, jakkolwiek zwał, tak zwał. Uwielbiam. Burgund to jest w ogóle mój kolor, totalnie mój. Dobra, czas by było teraz wytuszować rzęsy. Ja sobie nałożę najpierw Varieté, bazę oczywiście, a później na to dopiero tusz. No i jakby mało było pędzla w oku, to jeszcze sobie dołożyłam, słuchajcie, tą bazą drapnęłam się, no bo dzisiaj nie wiem, jakaś jestem nieskoordynowana chyba ruchowo. Aha, teraz tusz. Tusz będzie, słuchajcie, od Lancome Lash Idol. Tak wygląda i zaraz Wam pokażę szczoteczkę. Będzie widać. Fajna, wygięta, czyli coś, co lubię bardzo. Przepięknie podkreśla rzęsy, przepięknie je wywija, pogrubia. Bardzo mi się podoba, jak pracuje na rzęsach. Nie nakładałam go jeszcze z bazą i patrzę, że na bazie też jest spoko, ale nawet nie wiem, czy nie lepiej wygląda sam, słuchajcie. Uwielbiam takie silikonowe szczoteczki, które są zwężane na końcu, bo tą wąską końcówką można podejść pod każdą rzęsę tak naprawdę. I wtedy do, dopiero mamy taki efekt wow, bo każda, nawet najmniejsza rzęska jest podniesiona i pogrubiona. Teraz trzeba by było coś położyć na, na usta. Zmatowię lekko. Kredka numer jedenaście od Pierre René. Ona jest taka troszeczkę, ma w sobie e, różu. Myślę, że właśnie do tego hibiskusa, do takiego podbicia oka hibiskusem właśnie ta pomadka będzie idealna. Ta kredka, przepraszam, będzie idealna. Uwielbiam te kredki Pierre René. Słuchajcie, teraz mam też Pierre René błyszczyk. To jest właściwie olejek, ale on y, daje efekt takiego, takiego szkła, wiecie, takiego szkła. I ja go uwielbiam po prostu nosić jako błyszczyk. Nakładam go na kredkę i zobaczcie, jak pięknie usta błyszczą. Oprócz tego on pielęgnuje usta. Więc mm, jak dla mnie bomba, naprawdę. Dobra, jeszcze ostatnie poprawki, słuchajcie. Wezmę jeszcze róż Ola Hermosa z Kiss My Cheek. Z tej paletki Marzeny Tarasiewicz i Klawiera. I dołożę sobie lekko różu na policzkach, bo jeszcze różu nie nakładałam.
Ok. Jeszcze wzmocnię efekt bronzera, ponieważ miałam tylko dzisiaj nakładany bronzer, ten taki mm, płynny bronzer z, Boże, <laughs> Charlotte Tilbury. To jeszcze wzmocnię sobie efekt, nakładając bronzer z tej paletki So Kiss My Cheek. Ok, do tego makijażu było mi potrzebne <laughs> troszkę wyraźniejsze mm, konturowanie twarzy. Jestem gotowa do podsumowania odcinka. Mam nadzieję, że Wam się makijaż podobał. Mnie się bardzo podoba. Ja bardzo lubię takie makijaże matowe, eleganckie, kobiece, z akcentem kolorystycznym. Po prostu dla mnie to jest no, kwintesencja kobiecości i elegancji. Nie wiem, co Wy na to. Piszcie. Co do palety, słuchajcie, no ewidentnie lepsza jakość. Cieniami się pracowało przefantastycznie. One fajnie się naprawdę ze sobą rozcierały, fajnie się nanosiły, naprawdę niewiele trzeba nabrać tego cienia i on przepięknie pracuje na powiece. No mega super. Pigmentacja, wszystko, wszystko sztosik. Co do błysków, ja co prawda dzisiaj nie użyłam błysków, ale użyłam już <laughs> poza kadrem w innym makijażu, tak już nie, nie, nie wytrzymałam, użyłam. Także one też są doskonałej jakości. W ogóle uważam, że cena, jaką zrobili, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, to w ogóle cena jest kosmos. Za tyle cieni i za taką jakość palety naprawdę rewelka. No i cóż, mogę powiedzieć jeszcze na koniec, to ja mam bardzo duży sentyment do tej pierwszej palety. Od niej się zaczęła moja droga w social mediach, bo to właśnie nią zrobiłam swój pierwszy makijaż i pierwszy film z makijażem, który wleciał na Instagrama, to jest właśnie tą paletą zrobiony, więc ja naprawdę mam bardzo duży sentyment do tej palety. No i ogólnie no, gratuluję mojemu dziecku, yy, gratuluję też sobie. Wiem, że to może nieskromnie zabrzmi, ale ja naprawdę się cieszę, że ja mam takie fajne córy. W ogóle życie dało mi, dało mi popalić. To nie powiem, że nie. Dało mi popalić. Jakby moja droga to nie jest taka droga tylko usłana różami. Ja też mam swoje, słuchajcie, doły. Ja też mam swoje doły. To nie jest tak, że ja mam zawsze górkę. Ja y, na to, że żeby mieć fajną rodzinę, też zapracowałam, także to znikąd się nie wzięło. Ale mam to szczęście, że mam fantastyczne dwie dziewczyny, fantastycznego, cudownego męża.
I tym optymistycznym akcentem skończę ten film, żeby się nie rozbeczeć. <laughs> Dość szybko się wzruszam, jak zaczynam opowiadać o swojej rodzinie, bo to zawsze powoduje jakąś taką miękkość w okolicy tutaj klatki piersiowej i nie wiem, jak to się dzieje, później to powoduje, że z moich oczu płyną łzy. Także skończę w tym momencie. To była naprawdę czysta przyjemność pomalować się dla Was paletką Insta Glam Enriched. Wszystkiego dobrego, dobrze się miejcie, trzymajcie się.